Cześć, z tej strony Olek z Olcars, Samochody na zamówienie. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić kolejną realizację, jaką, jakim jest D S siedem z silnikiem jeden sześć PureTech, w bardzo bogatej wersji wyposażenia. Kupiony na indywidualne zamówienie pana Grzegorza. Auto na wyposażeniu ma między innymi nagłośnienie Focal, Night Vision, wentylowane oraz grzane skórzane fotele, dach panoramiczny. Auto przyjechało z bardzo małym przebiegiem, lekko ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. W samochodzie zrobiliśmy jednoetapową korektę lakieru, wymiana tylny, tylnych tarcz oraz klocków. Samochód kupiony jako bezwypadkowy, cały w oryginalnym lakierze, po wcześniejszym oczywiście zweryfikowaniu samochodu na miejscu. Jeżeli szukasz podobnego lub innego samochodu, zapraszam do kontaktu. Zajmuję się kupowaniem samochodów na indywidualne zamówienie. Zapraszam Was też do obserwowania mojej strony na Facebooku Olcars Samochody na zamówienie, gdzie codziennie publikuję ciekawe oferty samochodów do kupienia. Dzięki bardzo, pozdrawiam.